O mój Boże, anioł.
Chwała na wysokość. Odejdź stąd. Jakie piękne miasta. Renata. Na pana Tadeusza zawsze możemy liczyć.
Zostaw.
W tym kościele leżały dzisiaj. No. O,
Chyba Matka Boska.
Zlitował się nad światem. Zesłał Syna swego, aby stał się dla nas bratem, by wykupić nas od grzechu Adama, byśmy mogli wejść kiedyś przez nieba bramę.
Powiemy dziś Państwu, w jakim przyszedł stanie i kto przybył pierwszy na to powitanie i jakie ofiary dla Pana złożyli, to wszystko ujrzycie, jakbyście tam byli.
Niedaleko miasta, tuż obok Betlejem, które się znajduje w palestyńskiej ziemi, strzegli o północy swych owiec pasterze, przed snem odmawiając wieczorne pacierze.
O, machał, dobrze. Z niebieskiego tora, z niebieskiego tora przyszła nam nowina. Przyszła nam nowina, Pan narodzi syna, Pan narodzi syna. Prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za żywotem boskim tęcza spali.
Gdy anioł z północy Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłoszę.
Będę niosła.
Święty i Józef Święty pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają. I dary Panu, i dary Panu, kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi.
I ze snu ludzi budzi.
Przyjmijcie nas, dobrzy ludzie, dajcie nocleg nawet w sieni. Jesteśmy bardzo strudzeni. Z Nazaret daleka droga. Przyjmijcie nas w imię Boga.
Tu u nas mało miejsca, idźcie dalej. Tam sąsiedzi hotel mają wielki.
Moja żona brzemienna i bardzo zmęczona. Jej godzina już nadchodzi.